Witam serdecznie. Dzisiaj po dłuższej, o, po bardzo dłuższej przerwie w wodzie z wykrywaczem na jeziorku. Chwilę już chodzę, kapsli parę powyciąganych, drucików. No i pierwszy monetkowy sygnał, złotóweczka P R L. siedemdziesiąty ósmy rocznik. Tutaj P R L-i bardzo dużo wychodziło. No teraz już coraz mniej tych sygnałów, ale mimo wszystko pochodzę dla przyjemności chociażby. I sygnał obok tej złotówki pięćdziesiąt groszy, też P R L. siedemdziesiąty szósty bodajże. Tu bardzo dużo dwójek wyciągałem tych żółtych w P R L-u. Piątki się zdarzały, a teraz już mówię, coraz mniej. Ale pochodzimy. Jak coś, to jeszcze przejdę w drugie miejsce. Jakieś sto metrów stąd. No ale na razie tu jeszcze pochodzę. Taki zrzut kilku sygnałów. Grosiwa same. Nie wiem, czy tu dziesięć groszy będzie. No będzie dziesięć. Zaraz idę jednak na to drugie miejsce. Teraz mamy dziesięć groszy. I zapomniałem powiedzieć, że testuję dzisiaj sito. O, sprawuje się bardzo dobrze. Sito od Łukasza, kanał Podkarpackie Wykopki. Także jak ktoś chętny, to zapraszam. A Ciebie, Łukasz, pozdrawiam. Dobra, kopiemy dalej. Sygnał pięćdziesiąt trzy i mamy grubą walutę w postaci złocisza współczesnego.
Z roku dziewięćdziesiątego pierwszego bodajże. Śliczna trafiejka. Proszę bardzo. Obro, obrotóweczka. Chyba niedawno zgubiona. Na stalce. Właściwie to wolfram. Przypon, przypon wolframowy. Super. Jak nic na szczupaczka majowego. Jak to mówią, trochę gradu jeszcze nikomu nie zaszkodziło. W dodatku jak się wyciąga takie rzeczy z wody. Aluminiak, bozia. A grad daje super. Mam nadzieję, że zaraz to przeleci. Dobrze, że nie deszcz. Współczesne pięćdziesiąt groszy i kawałek szkła. pięćdziesiąt groszy z, z dziewięćdziesiątego bodajże. Obok pięćdziesięciu groszy dwadzieścia. Co my tu mamy? Ano mamy pocisk. Była łuska, jest i pocisk. I takie coś. Nie wiem cóż to. Coś miedzianego. To się obraca. Ale co to, to nie wiem. Od czego to mogło być? Jakieś zamknięcie? Chodzę se tu przy brzegu i wynajduję takie dziwy. Przeszedłem kawałek dalej na taką drugą plażyczkę. Pierwsza monetka. Jeden eurocent.
Zapowiada się dobrze. Piękny kawałek ołowiu. O ja pindole. Patrzcie, co tam mam. Ho, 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 ho. O, ho, ho. Łańcuszek. Zerwany widać. I, i zawieszkę ma jakąś. Koniczynkę. Ale to coś takie lekkie. I to mi nie wygląda na golda niestety. Ale, ale już była podjarka. Była pod... Ale nie, no to kurde, to wygląda. Dobra, muszę lupę wyciągnąć. Za chwilę się widzimy, bo ja muszę to obrać. Więc proszę ja was, sytuacja wygląda tak. Koniczynka, na pewno gold. Jest próba. A łańcuszek niby coś tam jest, ale nie wierzę, nie sądzę, żeby to było złoto. To chyba jakieś pokolorowane aluminium. No nie wygląda to zupełnie, to nie wygląda na złoto ten łańcuszek. Koniczynka i owszem, jest próba. Tutaj jakieś tam niby coś tam widać, ale raczej aluminium. Będzie trzeba chyba udać się do złotnika z tym. Dobra, ale jest super. Cieszę się. W jednym sicie kawałek łuski i taka zawieszka miedziana. Elegancie. Jeden fenik. Jakiś taki pokiereszowany. Z N R F-u, jakby to powiedział anioł.
Dobra. Jeszcze parę minut i będę się zawijał. I ostatnim <clears throat> sygnałem najprawdopodobniej będzie ta oto obrączka. No to robimy podsumowanko. Śmieci tutaj w torbie. O, jeszcze tego nie wyciągnąłem. I już chyba nie wyciągnę. A nie, wyciągnę, dobra. A tak poza tym to tak, ta obrotówka. Tyle szajsu tutaj takiego. Półkolorowe. Z monet. Złoty pięćdziesiąt w P R L-kach. Yy, ile tu będzie? dwa, dwa dziesięć, dwa dwadzieścia współczesnych. Yy, I tutaj te jeden eurocent i jeden feniś z N R F. Poza tym te zawieszki. Bozia aluminiowa. Tu jakaś zawieszka taka miedziana. I to no zawieszka będzie gold. Ta koniczyna. A łańcuszek wątpię. Jakiś taki za lekki mi się wydaje. Chyba aluminium pokolorowane. Dobra. To by było na tyle dzisiaj. Sito sprawuje się elegancio. Także do następnego. Pozdrawiam wszystkich. Hej!